Pamiętasz Altulegę?
Markuję czwórkę.
Ale, ale wiecie, tak, ale przynajmniej nie byłem <laughs> założę jak wiedziak, że wiedziak, że wiedziak najmniej na minus, jak markuję, tak.
Rzucę ci malinówkę. Kurwa, jeszcze dwa tysiące, żeby nie mieć na minus.
Rzuciło mi Himmel, debilu jebany.
Ej, wie, wiecie, jak Wiedziak gra na procho? Wiecie, jak jedzie, wiecie, jak jedzie linią puszy?
Rzuciło mi Himmel wtedy, więc klej.
Wiecie, jak jedzie...
Jest w szoku, że go chłop z góry outspotuje.
Wiecie, jak jedzie... Nie, ej, gościu staje pasywa tam wiecie, u góry na procho, nie? Tam blisko, wiecie, jak jedzie <laughs> linią puszy? Przez dziurkę dostaje spota. Jest w szoku.
Nie byłem w szoku, debilu jebany, tylko byłem w szoku, że był przede mną.
Że kurwa jest na ogrysku. I, i mówi, i mówi, że te randomy są rozjebane.
Nie Ale ty jesteś zjebany. Ma osiem bitew pod rząd na tej mapie, to właśnie spierdalałem do jej.
I potem, i potem my z Rafoniksem mówimy mu, że kurwa jak ma grać, nie? I kurwa, ej, Wiedziak, Wiedziak, nie no, ja nie wiem, ja nie wiem.
Nie, bez kitu. My...
I mówimy, ale podjeżdżaj, bo zaraz będzie koniec bitwy.
My, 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 my... Ta...
A Wiedziak takie, ooo. I kurwa pojechał, zrobił dziesięć koła i się cieszył, tak klaskał.
No tak.
Ale co ty pieprzysz, chłopie?
Rafonix było, tak?
To tak było, kurwa, Jezu, nie
Rafonix było. Rafonix.
Ale z tej pozycji outspotowałem zawsze kołowca,
oszukujmy się.
Ale ty byłeś tak chujowy, tak, i ty powiedziałeś, że
tylko że...
Wiedziak, my po...
tam a co to jest? I ty nie wiesz, co się dzieje, ty.
My pojechaliśmy we, we dwoje do lasu, żeby płacić, a ty po dwudziestu
Działało, działało.
Tak.
sekundach musiałeś spierdalać do mina i miałeś czterysta H P, bo się rozjebałeś.
Tak, tak, tak. I my ci musimy mówić, że jedź spotować, bo kurwa nie mają lighta, a ty jesteś w szoku, jeszcze czekasz.
I ty jesteś na ogryzku i ty pierdolisz, kurwa, z trzy tysiące, żeby na
<laughs> Tak.
Nie wiem, z wami w pierdolenie to się nie da jeździć, nie?
minus nie być.
Ja pamiętam, jak wy na święta kiedyś zrobiliście taki konkurs, że jakieś tam były giereczki o dziewiętnastej,
Tak było, Miedziak. Tak, tak.
<laughs> Tak,
jakoś tak?
I, i Jakub nie dostał golda za niego.
tak. Jakub, Jakub został chuja w dupę. Bo Michu, bo jak powiedział Michowi, że trzeba zapłacić, to Michu powiedział, że żadnego golda nie będzie dawał.
Ja pierdolę, jaka faza.
Kurwa, jak mi się śmiać chce teraz. To jest chuj.
O kurwa, co jest? Ja, co to jest za spot? Ale snap, bo.
Najlepszy tak był Wiedziak Rafał, pamiętasz? Było dokładnie rok temu, jak Wiedziak przychodził w Brawla kanał i mówił, że Jędrzejek się wyjął na bitwie. I dlaczego nie przepierdalaj wszystkie bitwy?
Ej, ej, to bez, dlaczego nam dwieście koło Akademii i co chłop podpierdolił, a puchny?
Jak ty wiesz?
Kurwa, się klapek na że wypierdala, jedzie, jak się nie słucha.
Ja pamiętam, kurwa, jak Wiedziak przepierdalał jakieś advanse, nie? I jak tłumaczyli, to może ping, <laughs> że boli go głowa.
Czekaj, co?
Był zmęczony.
Co ty pierdolisz?
To nie sroty, zostawcie go.
No teraz ty jesteś takim memem, że to jest szok.
M się ulał.
Ja tam C S Ja tam C S powoli się Gandalf, nie wkurzaj mnie.
Jakby...
Ja pierdolę.
O kurwa, ma full H P, ja P D.
Ja pierdolę.
Wojter się zaraz udusi dosłownie.
Wojtera, kiedy wstawiamy Sylwester?
A masz Sylwestra jego?
Bo wtedy... Bo wtedy...